Coś powoli się zbliżało, okropnie dysząc. Przy każdym kroku stukało pazurami o podłogę. Chłopiec ściągnął kołdrę z potwora, by odkryć, że to pies, który zaplątał się w jego praniu. Buu! Dlatego właśnie powinniście składać swoje pranie i odkładać je na miejsce. To było dla mnie straszne przeżycie. Byłem wtedy bardzo naiwny i wrażliwy.
Czyli wczoraj?
Straszne jest to, jak bardzo chcę się teraz zabić.
Dobra, dobra, mam coś. Pewnego razu była sobie dziewczyna nierozumiana przez...
Trzymajcie mnie, czy to historia typu zmierzch?
A może o wiecznie żywym trupie? Nie znasz się.
Znam dobry horror. Szukanie przez ciebie roboty, jak już zamkną ten obóz.
Więc nic cię nie rusza? Nawet duchy?
Ludzie w prześcieradłach mnie dziwią, ale nie, duchy też nie. Nie jestem tchórzem.
A co z kosmicznymi do... O, to dziwne. O, Houston, mamy problem. Źle się czuję.
Aaaa! Chwila, moment. Jakim cudem nie wystraszył cię ten wiewiór?
Bo to nie tak, że sam go włożyłem do skafandra.
No dobra, twardzielu, myślisz, że jesteś taki... twardy? A co sądzisz o tych jękach?
To tylko katecheci z obozu wiary nawracają nastolatków. Nie, żebym coś wiedział, jestem w końcu dzieckiem.
A, co z tym statkiem widmo? Aaaa!
Obóz piratów ma nocne treningi. Ludzie!
Ziomy!
Proszę szczeniak, proszę szczeniak, proszę szczeniak, proszę szczeniak.
Co się tu do bólu kawalerskiego wyprawia?
Aaaa! O! Głęboko w górach miejsce znam, by tam się wybrać. Nadszedł czas, jest masa przygód, dzień za dniem i nigdy końca. Nie ma śmiech, choć nieprawdopodobnie brzmienie wciskam kitu wam. Ten obóz to na ziemi istny raj. Do wody wskocz lub rusz na szlak, by z fauną stać się za pan brat. Tu możliwości mamy w bród i nie przesadzam ani ciut. Pod hasłem Campe Diem piękny przekaz skrywa się. Mamy łuki, spacer, własny gopr, rowery, konie, pierwszą pomoc, kiedy nie ma A E D, nurkowanie, scenki, szybki tekst piosenki, piłkę, limbo, chemię, grille, matmę, space six, ziemi, minę, rozbrajanie złych, łapanie, larpy, skoki na trapezie, walki, duchy, sztukę, węże, noże, szachy, taniec, sztangi w camp camp. Ha, uh, hej, kwatermistrzu!
Ktoś zaczyna obozowiczów?
Nic nam nie jest, po prostu opowiadamy sobie straszne historie przy ognisku.
Czyli żadnych martwych dzieci?
Nie, wszystko gra.
Szlak. I oby tak zostało. Niech nikt nie robi nic tak głupiego jak płynięcie na upiorną wyspę.
Co? Nie, nikt tego nie zrobi.
Tym bardziej w dzień Nowy Księżyca, kiedy duchy nawiedzają wyspę. Demony wychodzą z bram piekieł, a obce porywają intruzów, by sprawdzić sądom ich.
O, łapiemy, prawda, dzieciaki?
Bebechy. Chciałem powiedzieć bebechy. A temu co?
Wiewiórlozja.
A, zatem rewolucja się zaczęła. Cóż, lepiej wróćmy do obozu po surowicę.
A, nie znowu!
Zważcie na me słowa. Trzymajcie się z dala od upiornej wyspy. Nie ma powodu jej odwiedzać. A na pewno nie, by zostać pogromcami dusz.
Nie uważacie, że on coś knuje?
E, tak.
Może ukrywa duchy, o których mówił. Wyobrażasz sobie je spotkać?
Psz, duchy nie istnieją. Jak umrzesz, czeka cię tylko wieczna nicość. To będzie odlot.
Skąd wiesz? Przecież jeszcze żyjesz! O, być pierwszymi ludźmi, którzy znajdą ducha lub potwora! Znalazłbyś się na okładce Science!
Ej, to czasopismo naukowe!
Morda! Na wyspie nie ma nic takiego! Udowodnię wam.
Dobra, pogromcy duchów, czarny ląd wzywa!
Nie mów tak.
Czyli teraz nasza brygada ma nazwę?
U, potrzebna nam piosenka! Ej, wiesz, że ciężko znaleźć dobry przenośny teremin?
Liczę na to, a teraz skup się! Jeśli to nie twój chórek, to mamy towarzystwo. Coś ty za jeden.
Ja jestem Jasper. A wy to kto? Co tutaj robicie? To jest ostatnie miejsce, gdzie chcielibyście być w tę noc. Tę upiorną noc. Potworne stwory oczekują willę i jęczą. O Boże, jak jęczą. Zapada zmrok i zaczynają tłuc. I tłukło, i tłukło, i... Gdzie oni poszli?
Wow.
Co to jest?
Chyba stary dom letniskowy.
Co to kurde było?
Mówiłem ci, koleś! Tam są dziwadła!
Tam? Właśnie tam? Wiedziałam!
Chwila, jesteście tu, by powstrzymać te potwory? Czy rozwiązujecie też zagadki? Jak drużyna Scoobiego Doo?
Mniej więcej.
O, wow! Macie własną piosenkę?
Pracujemy nad nią.
Szałowo.
Typie, rujnujesz nam proporcje. Nasza paczka to trio. Poza tym tam nic nie ma.
A jednak coś jest!
To potwór!
Ziew.
Zobaczymy, kto ziewnie, gdy wszyscy umrzemy!
Czemu w ogóle...
Dobra, wielka stopo, pójdźmy w tango!
Spokój, piorun wysadził korki.
O, gdybym tylko miał moje lśniące buty. Rozświetlają noc.
Zajebiście. Wypchany niedźwiedź!
O.
Drugi wypchany niedźwiedź!
O.
Taki trochę zbędny.
Ta, i chyba na wymarciu.
Po prostu przywróćmy zasilanie.
Tak! Nie będziemy się wahać w naszych poszukiwaniach umarlaków!
Nikki, oni nie istnieją!
Hmm.
Neil!
Coś ty zrobił!
Nie unoś się, ziom, próbuję być częścią bandy.
Matko Boska! Musicie to szybko zobaczyć!
Neil, co jest?
Jest piękne! Marzenie! Wiesz, jak długo nie byłem w laboratorium? Tego właśnie chciałem w te wakacje. Och, słodkie badania!
Raczej dziwne. Patrz teraz.
O, już lepiej. Dobra, koniec, mam dość!
Nie idź jeszcze, wciąż musicie oczyścić tę wyspę ze zła.
No właśnie, Neil, weź się w garść, nie trać wiary w sens przygody!
Mówię o tym gównie, Nikki! Nauka ma granice!
Nie bądź naiwny. To co najwyżej lekkie eksperymenty. Masz pojęcie, co trafia do fast foodów? Pewnie to.
Odgłosy torturowanych dusz bliskich zmarłych! Patrz tu! Resztki włosów i krwi!
Chuj z tym! To będzie tylko jakiś ranny pies lub inna przypadkowa wielka strata czasu.
Mała trzęsi dupa!
Ja się nie boję! Myślałem, że mamy to ustalone.
Max trzęsi dupa! Max trzęsi dupa! Max trzęsi...
Och, słodki, pierdolony Jezu!
No! Udało nam się. Zadowolona?
Chcę stąd iść.
Wiecie co, po namyśle może to niezniszczalne zło. Wróćmy do domu, zagrajmy w pełki, zapomnijmy o tym.
O nie! Musimy znaleźć potwory! Pamiętacie?
Chcę stąd iść.
Max, no weź, tu jest zbyt upiornie!
Nie, nie jest. Wiesz, co tu jest? Dowód, że Campbell jest bogatym gnojem ze zjebaną moralnością i prawdopodobnie mordercą. Czyli to, czego byłem od zawsze pewien.
Chcę stąd iść.
Lecz te potwory i jęki! Tego nie wyjaśnisz?
Właściwie...
To kurwa patrz!
Co ty wyprawiasz?
Nie ma czegoś takiego jak potwór. Nie ma czegoś takiego jak duch. Więc czego się niby boicie?
Stój!
Ostrzegałem, bachory! Wszystko by mi się udało, gdyby nie te wsipskie dzieciaki.
Morał bajki jest krótki i niektórym znany. Straszniejszy od potworów czy duchów jest życie w realu. Zwłaszcza starzy uprawiający seks. Z fetyszami w lochach, chłopie, to życie jest chore. Tak czy siak,
Yo, you could catch me rolling with the best and shooting at the rest every day. Common man, never change. Old quest, the professor. Sit calm for the lecture, cause I'm about to dig deep in your brains like Lecter. With food for thought to the masses in the crowd. Pay attention as you listen while the speakers bang loud. And if it's hard to digest, then I suggest that you turn a deaf ear to these words I manifest. Uh-huh. No doubt I got my hustle game strong and my knuckle game too. Homie, wanna prove me wrong? A ferocious competitor, rap season veteran, bringing mad color to the track like melanin.